Serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała Wam o wojownikach. Właśnie to jest książka. To jest właśnie pierwszy tom, jak tu widać. No i tutaj na tym obrazku mamy Rdzawego, który będzie potem nazywany jako, jako Ognista Łapa. Tutaj mamy Ucieczka w Dzicz, czyli tytuł. Potem mamy autora, tytuł, wojownicy, jaka część. Tutaj mamy chyba pozdrowienia, mi się wydaje, nie wiem. Ok, tutaj mamy klan Pioruna. Są klany, no i tutaj mamy przywódcy, zastępcy, uzdrowicielki, wojownicy, uczniowie, królowie starsi. Tutaj mamy klan wiatru, klan rzeki i koty, które nie należące do klanu. Tutaj mamy takie i klan cienia jest. Tu też mamy. I właśnie to tak wygląda. Tu jest taka mapa. To jest taka mapa terytorium, tak? Czyli tu jest obóz klanu rzeki, tu jest obóz klanu wiatru, tu są cztery drzewa, w którym się spotykają wszystkie klany. Tu jest obóz klanu pioruna i tu jest obóz klanu cienia. I to tak wygląda taka mapa i tu są właśnie te znaki tych klanów. Na początku mamy taki prolog, że tutaj jest wstęp do książki i to tak właśnie wygląda, że to tak się robi. No, nie wiem, o co chodzi, ale to, to jakby co to już to przeczytałam, tą książkę, tylko tak sobie opowiedzieć. No i to tak wygląda z tyłu. No, to tak wygląda, no. No, więc, no. Więc takie wprowadzenie lekkie jest do tej książki, bardzo ciekawa, polecam, tu się dużo dzieje. No i chyba to wszystko mi się wydaje. No, <clears throat> no. I tak to wygląda wszystko. Myślę, że spodobał się odcinek i <clears throat> no i dziękuję bardzo.